Dzisiaj opowiem wam o Xiaolin! Pojedynek mistrzów. Nie to drugie gówno największe. Naprawdę ten drugi sezon jest straszny. Opowiem wam o tym pierwszym, klasycznym wydaniu, gdzie Cartoon Network jeszcze świeciło super pomysłami. Było super, super wspaniałe były tam te kreskówki. Zaczynamy od opowieści o bitwie, która miała miejsce 1000 lat temu pomiędzy legendarnym mistrzem Xiaolin, Dashim, a złą czarownicą sił zła, Heilin to się nazywa tam, Wują! Szlachetny smoczy mistrz Daishi zwyciężył i udało mu się zapieczętować Wuję w magicznym pudełku i nastąpiło 1000 lat harmonii i super życia. Nasi inni, przechodzący z pokolenia na pokolenie, z dziada pradziada, wojownicy Shaolin doskonalili swoje zdolności i w zasadzie nie mieli nic za wiele do robienia, no zło spało przez 1000 lat. No ale jak się domyślacie, tutaj się obudziło. Zło zaczyna nie spać. To znaczy pojawia się również jeden taki nadaktywny, nie mogę mówić chyba jakiego koloru skóry, a on jest kurwa On jest kurwa Omi. On się nazywa Omi. I jest najbardziej wkurwiającą istotą. Jest kurwa, wkurwia mnie na samą myśl, jak go widzę. Nie mogę tak mówić. Nie dlatego, że jest taki. Zachowaniem mnie wkurza. Omi jest typem kolesia, który zawsze jest gotowy. Czyli praktycznie nigdy nie będzie gotowy. Nie wiem, tacy ludzie mnie na przykład wkurzali. Ale najgorsze jest to, że ja sam byłem i jestem tego typu człowiekiem. Pudełko z Wują trafia magicznym sposobem do Jacka Spicera, głównego złego przez najbliższe 3 odcinki, i zostaje wskrzeszona Wuja. W postaci nie fizycznej, tylko ducha, który wygląda jak dziwne połączenie Ronaldinho z lalką Voodoo. Stara się znaleźć Shen Gong Wu. To oto będzie cała imba. Rozproszone jest po całym świecie. To magiczne przedmioty posiadające pewne określone właściwości. Na przykład pięść Tebigonga potrafi mocno pierdzielnąć, dwutonowa tunika jest dwutonowa, trzecia ręka, czyli szarfa, jest trzecią ręką, albo gwiazda Hanabi jest to plucia ogniem. A niebieska kula wróżbity jest to plucia wodą, to logiczne! Chce przejąć ich moc, żeby jakimś cudem się wskrzesić i odzyskać dawne moce. Jedynym problemem jest to, że nie ma ona fizycznego ciała, więc musi używać tego Jacka, a ona jest super detektorem na to Shen Gong Wu. Jack też chce przejąć władzę nad światem, ale nie przez to, że jest super geniuszem zła, raczej ze względu na to, że chce, żeby go w końcu ktoś zauważył. Mało skomplikowana postać i dualizm jej poruszający się pomiędzy dobrem a złem aż bije. Bo tak naprawdę jest zaburzonym dzieciakiem. No i nasi dobrzy ludzie to zauważają, że Wuja się budzi i postanawiają zwołać czwórkę dzieciaków, kurwa, do walki z tym, kurwa, żeby świat stanął na głowie, kurwa, ale my walczymy za pośrednictwem 4 ludzi, kurwa, którzy jeszcze nie mają 15 lat. Kurwa, jedziemy, kurwa, z tym tutaj. Jeden z nich jest, kurwa, pierdolonym p***ną pchłą, nie powiem, jestem od tego silniejszy. No i wybrali oni czwórkę dzieci z różnych zakątków świata, bardzo <laughs> stereotypowo można powiedzieć. No, Kimiko jest Japonką, Chinko Japonką, 8-9, Japonką, kurwa, Japonkiem, Japończynką, Clay jest wiadomo, strażnikiem Teksasu, Raimundo wygląda, jakby napierdalał w piłkę, więc oczywiście, że jest Brazylijczykiem, a Omi jest mnichem Shaolin, dlatego pochodzi z Chin. Wszystkich spaja smok o imieniu Dojo, który potrafi z malutkiej, słodziutkiej pikmi postaci przenieść się na wielkiego smoka, który również potrafi wyszukać, gdzie to Shen Gong Wu jest, tak samo jak Wuya. Na początku Omiemu trudno jest się dogadać przez bariery technologiczne. No słuchajcie, jakbyście żyli 15 lat pod kloszem, to na widok Game Boya byście dostawali zawału, a poza tym to nie ten typ. Wkurwiał mnie, naprawdę mnie wkurwiał. No ale dobra, oni sobie tam szukają tych Shen Gong Wu, wiadomo, próbują się dogadać i zaczyna im iść całkiem dobrze na początku. Początkowo mają przewagę, ale potem jeden Shen Gong Wu za drugim zostaje im odebrany siłą z rąk, a w zasadzie dzięki Wuyi i Jackowi Spicerowi. W desperacji również, no bo tych Shen Gong Wu trochę mało sobie zebrali ten Jack i Wuya, próbują werbować różnych ludzi do tego, żeby robili czarną robotę za nich. Pierwszym ziomeczkiem, który miał zasilić ich szeregi, jest Mim, który Mim ma dziwne zdolności, bo potrafi tworzyć niewidzialne ściany i generalnie robi oro, ale Clay z racji tego, że on się nie bawi w te różnego rodzaju mimiczne rzeczy, wygrywa z Mimem i jakimś magicznym cudem go pokonują. Po kolejnej porażce Wuya wraz z Jackiem odszukują innego ziomeczka, który mógłby ich pokonać. To jest taka kocia tygrysica, taka Catwoman, bardziej zamiast Catwoman to Catwoman. Ona się koci miętka nazywa w ogóle. Całkiem utalentowana i ma talent do złodziejstwa, prawdopodobnie jest p***ką. Znaczy, nie mogę tak mówić za dużo tych stereotypów w tym stylu. Jezus Maria. No ale zapewniła sobie kilka Shen Gong Wu, takie jak złote pazury tygrysa, one są bardzo klasyczne, bo one potrafią tworzyć werwy czasowe, znaczy przestrzenne, co nie? Ja nawet nie wiem, jak one działają, po prostu tworzą wyrwę w przestrzeni, jakby wyrwa w płachcie przestrzeni. Powiem, że to jest magia, puśćmy wodze fantazji, fizyka tutaj w takim czymś nie istnieje. No i niby dzięki złotym pazurom tygrysa ucieka tym mnichom Shaolin, obrabowuje sklep, ale oni ostatecznie ją łapią jakimś magicznym cudem. Dobro, dobro zwycięża! Ale złote pazury tygrysa są przekozackie. Ja bym sam miał te złote pazury tygrysa i zastanawiam się, co bym mógł zrobić za pomocą złotych pazurów tygrysa. Prawdopodobnie podrapać się pod... To też. Do Kyoto bym się teleportował. Tak, do Kyoto bym się teleportował i bym sobie tam zobaczył, co nie? Bo tam generalnie zastanawiałem się ostatnio, no bo tak z Weroniką sobie rozmawiamy, że ślub, a ja mówię, no może nie ślub, co nie? W sensie inaczej. Wy wiecie, ile kosztuje k***a talerzyk teraz na wesele? Dajcie spokój, ze 300 na osobę, a to ze stówkę musisz zaprosić, co nie? To masz 30 koła na samo wyżywienie tego wesela, a jeszcze musisz sobie opłacić kapelę, musisz sobie opłacić jakiegoś fotografa, chociaż no wiadomo, to jest pewna taka specjalna vlogerka, youtuberka, która pójdzie ci za, no nie wiem, za talerzyk, nie wiem, jakiegoś ciasta czy coś i nagra ci No ale dobra, jeszcze później tych napis nowożeńców, no, z 5 dych to musisz mieć, co nie? A tu w sumie moglibyśmy sobie wydać i co? I praktycznie to idzie z dywem, co nie? Te 50 tysięcy złotych. A można wydać 20 na zarąbistą wycieczkę, co nie? Mieć fajne wrażenia i w sumie powiedzieć, p***cie się ludzie, kurwa, nienawidzę was. Znaczy nie, że nienawidzę was, co nie? Tylko, że po prostu to, no nie wiem, no. Sam się zastanawiam, co nie? No bo fajniej by było tak pojechać, nie wiem, na jakieś 2 tygodnie, co nie, poznać kulturę, jakby wydaje mi się, że ślub, co nie, jest dla dwójki ludzi, co nie, a nie jest dla kurwa 300 czy 400 osób, czy tam 100, które zaprosicie, co nie, to nie jest jakaś taka pokazówka. Moim zdaniem ślub, jak kurwa dojrzewam, ja się rozwijam z wami na tym kanale, co nie, jest dla dwójki ludzi, to jest po prostu takie pokazanie, no bo w sensie, kurwa, to jest też ten paradoks. Jeżeli już chcecie wziąć ślub, to już wy się zachowujecie jak małżeństwo rok przynajmniej przed tym ślubem, co nie? W sensie, co zmienia wam małżeństwo? Co nie? Co zmieni wam to, że sobie wesele zrobicie? No co, no będziecie mieli pamiątkę w postaci wideo, która i tak wam się kiedyś zgubi. A później możecie sobie wziąć taką wycieczkę. Aż 3 minuty o tym gadam. No nie wiem, daj znać w komentarzu. No w sumie ta seria to jest taka luźna, to sobie mogę tak pogadać trochę. Nie wiem, czy lubicie moje wyrwy, daj znać w komentarzu. Tak, brakuje mi tego gadania takiego. Jak już w tej serii jak pokonać... To jest takie trochę spuścizna tej serii jak pokonać. Tak, nie wytnę tego. Pierdolę to, kurwa, będę gadał z wami. No, także ten. Jak ci leci w ogóle? Obiad zjadłeś coś? Tak, i ja w ogóle, tak, pić mi się chce. Napiłbym się czegoś. Tak, ostatnio też w ogóle te kawki od GPS-a, znaczy nie, że zacząłem pić, ja od 1,5 roku je piję, to nie? Ale tak sobie zacząłem pić te frappe, co nie? Bo się przekonałem do tych frappe normalnie, bo teraz tutaj zrobiłem piwnicę, takie siłownię, pokażę wam w sumie. Tutaj mam, patrzcie, widzicie? Widzicie? Normalnie mam sobie, tutaj sobie mam takie różne ćwiczenia i tak w ogóle. Tutaj mam drążek, co nie? Tak, w piwnicy, taki piwniczny styl, co nie? No, takie coś, co nie? Tutaj mam jeszcze taką ławeczkę. Tak. No i w ogóle se tam, wiecie, zacząłem sobie tam te kawki pić i w ogóle, te frappe, co nie? Tutaj se w termosie przynoszę i se w ogóle piję. No, super jest. O czym ja gadałem? A, o Xiaolin, sorry. No i odzyskali pokonali tą typiarę z poręcznym tepekiem w postaci złotych pazurów tygrysa. No i po raz trzeci musimy pokonać kolejnego złego typka, którego zwerbował Jack Spicer. Tym razem to jest taki ninja, tylko że to jest taki ninja połączony po roku w choroszczy. To jest taki ninja, który zrobi ci w 5 minut, ale akcję zawałową dla niego, co nie? No i on tam niby jest taki niepozorny i on tam bierze, to jest najfajniejsze Shen Gong Wu moim zdaniem, co nie? To jest ostrze zawieruchy. I on tam pokonuje tego Raimundo, no bo Raimundo się z niego śmiał, ale wiadomo, no to jest ten, nie czyń dnia przed, nie chuja, jak to jest, nie oceniaj książki po okładce i ten ninja go napierdala, co nie, ale ostatecznie udaje się temu Raimundowi poprzez serię licznych treningów pokonać tego ninja i wiecie, haha, hi, hi. I ostatecznie wychodzi na to, że jednak nie ocenia książki po okładce, no ale przykłada się do tego wszystkiego i w skrócie gruby, nie wiem, chyba do jakiegoś najbliższego, nie wiem gdzie mógł pójść. Do Choroszczy, tak, na badania? Nie, na stałe. No i tam w pojedynku mistrzów, bo to jest bardzo ważne, jak oni łapią we dwójkę Shen Gong Wu jedno, co nie, które jest jakby bezpańskie, to się wtedy ono uaktywnia, jest wyzywam cię na pojedynek mistrzów i ten pojedynek mistrzów oni sobie ustalają zasady i kto wygra, to jakby tam, no, to trzeba zobaczyć, to trzeba poczuć. On tam wygrywa Tebigonga, taką zarąbistą, że jak wiecie, taki... Ja bym powiedział, że to jest kastet, co nie? To powoduje to, że ta pięść Tebigonga powoduje to, że jak jesteś na jakiejś imprezie w klubie, co nie, to żaden typ nie podchodzi, albo jak już podchodzi, to później wychodzi zębami, które rozlatują się po całej kostce brukowej przy najbliższym klubie. 30 km dalej. No ale ma też dwutonową tunikę, która jak sama nazwa wskazuje jest dwutonowa, co nie? Więc jak ją zakładasz, biorąc pod uwagę to, że nasze kości mają udźwig plus minus 350 kg, łamie ci kurwa wszystko, ale oni jakimś cudem ją zakładają, nie ma problemu. I ona magicznym cudem, nie wiem, z pół kilograma, które tam, wiecie, zakładają mając tą koszulkę, zmienia się w 2 tony, nie wiem, magicznym cudem nabiera masy, a nie wiem, z fotosyntezy, kurwa. Lubiłem to reality show. Wspaniała, magiczna, magiczna ten, no. Tak, z fotosyntezy zostaje. Normalnie fotony się kurwa wchłaniają przez dwutonową tonikę, co nie? A wiadomo, że foton kurwa coś nie waży niby, ale zachowuje się jak cząstka, która ma. A widzicie, i to jest wtedy ta natura korpuskularno-falowa wchodzi i dlatego jest... No i tak znowu przegrywa, co nie? Po przegranej wystawił swój umysł geniusza na próbę i stworzył robota, który może przyjmować dowolny kształt. No i ten robot zmienia się w kształt dowolnej osoby i zabiera AI przed AI, co nie? I zabiera osobowość Kimiko i przejmuje kilka Shengongwu, ale ciężko pomyśleć, że to show ma z 20 lat, takie przewidziało przyszłość. A 20 lat ma, ja dole. Jakim ja jestem starym k***em. Ja pamiętam, jak to leciała zajawka tego. Ja pamiętam, jak mi się brat pierwszy rodził, co nie? A teraz ma 18 lat. Dajcie spokój. Niedługo to trzeba będzie rodzinę brać. No to teraz o ślubie wam mówię, no to ciężko. I wojownicy przeczuwali pismo nosem, wiedzieli, że coś jest nie tak. Jednak Jack przed tym wszystkim zwinął dość sporo Shengongwu. I te Shengongwu, które zwinął, były dość specyficzne. Była to pięść Tebigonga, trzytonowa tunika, jakiś taki hełm dziwny, trzecia ręka, odrzutowe buty, które razem tworzą niesamowitego potwora, który to nazywa się Mala Mala Jong. Tak, kurwa, Mala Mala Jong. I ponieważ została wezwana przez złe siły, no to będzie im służyć, co nie, no i tam mnisi wojownicy chcą tam walczyć. No ale mistrz Fu mówi, że nie i każe im się ukryć w górach z pozostałą resztką Shengongwu. No ale Raimundo, wiecie, chcący pomóc mnichom w, wiecie, jakby odparciu tych sił zła, co nie? Buntuje się i wystawia swoich przyjaciół na tego Mala Mala Jonga, okej? I chce pomóc temu mistrzowi. Jednak to tylko naraziło pozostałych trzech przyjaciół na niebezpieczeństwo, ponieważ no ten Mala Mala Bing Bing Jing Jing Jong poleciał za nimi. Mala Mala Bing Bing. Jednak znaleźli złote pazury tygrysa i jakimś magicznym no OP kurwa! Pokonali go, co nie? Po tym zwycięstwie i próbie Omi, Clay i Kimiko zostali awansowani na nowy stopień. Tylko nie Raimundo przez to, że naraził swoich towarzyszy. Wiecie, o co chodzi. No ale jakby z drugiej strony to były bardzo potężne cechy lidera moim zdaniem, co nie? Żeby nie zostawiać ziomeczków. Z jednej strony głupio, bo się postawił, ale z drugiej strony nie głupio. W sensie, kurwa.
Kon. A, nie spodziewaliście się Chainsaw Mana. Tak, dzisiaj mam dobry humor, więc będzie fajny odcinek. Nie, nie będzie fajny odcinek. Nie wiem, czy takie odcinki są fajne. Kon! Chainsaw Man zrobił. To intro tam jest super. Miniaturka już nawet miał w głowie. Do przemyślenia. Później Jujutsu Kaisen. Ty no, k***a, dobry pomysł. Ale to później by trzeba było mangę wlecieć, bo... No nie, człowiek jest k***a. Czajcie, że to jest anime o ziomeczku, który jest w połowie piłą łańcuchową i myślicie, bez sensu jest to anime. A jak oglądacie i się wkręcacie, takie to macie brawo Denji, jedziesz ich. Jego cel jest taki, że połowa z was by się mogła z tym kurwa celem utożsamić. Kurwa. Moda na sukces, kurwa. Wielka fabuła mody na sukces. Kurwa, 20 tysięcy odcinków, ja pierdolę. Chuj, jemy to. No ale dobra, no ten Raimundo się temu, no nie dostał awansu, co nie? No i się wkurzył, co nie? Poczuł się upokorzony bardziej niż kiedykolwiek i zbacza z dobrej ścieżki i postanawia dołączyć do Wui, bo Jack się wkurzył i ją wyjechał. Znaczy, wyrzucił z domu. No i oni jakby połączyli siły, okej? I teraz jest bardzo ważne. Są dwa Shen Gong Wu, które pomogą jakby wskrzesić Wuję. I Raimundo pomógł jej je odzyskać. Pierwsze to jest ogon węża, co nie? Który jakby powoduje to, że możesz przechodzić przez ściany. I ja nie wiem na jakiej zasadzie, czy na zasadzie zmiennej gęstości, czy na zasadzie takiej jak na przykład był duch z Ant-Mana, że atomy, wiecie, przestrzenie pomiędzy elektronami, co nie, jak są takie przestrzenie pomiędzy elektronami, bo macie powłoki elektronowe, to czy te powłoki się zmieniają, co nie, jakby zmieniają promień orbity elektronów, przez co możesz przechodzić pomiędzy atomami. A drugie to jest odwracające lustro. I odwracające lustro działa na takiej zasadzie, że odwraca wszelakie ataki, ale z drugiej strony odwraca też jakby działanie Shen Gong Wu, ok? I jakby, jeżeli ogon węża potraktujemy, że zamienia ciało w ducha, no to odwracające lustro zamieni ducha w ciało. I właśnie za pomocą tego ożywili, albo inaczej sprawili fizyczne ciało Wui, która, jak ja miałem 5 lat, to miałem taki, ja pierdzielę, fajowo wygląda, co nie? Ale ja byłem. Tak. Była tak potężna jak kiedyś i nagrodziła Raimunda wszystkim, czego kiedykolwiek pragnął. Niedługo po tym, jak przejęła świątynię Xiaolin i schwytała wszystkich, mimo że ich wszystkich zdradził, Raimundo nadal czuł, że ma połączenie wraz ze swoimi byłymi przyjaciółmi. Próbował dać im kolejną szansę i zaproponował dołączenie do Heilin, czyli tych złych, ale odmówili. Uciekli z pułapki, a Omi postanawia cofnąć się w czasie za pomocą wehikułu Jacka Spicera, aby znaleźć pierwszego wojownika, tego mistrza Dashiego, żeby znowu dał im pułapkę na tą Wuję, co nie? No i jakby Jack dołącza do nich, no bo jakby sprzeciwił się Wuji i Wuja go kopnęła w dupę i jakby wiecie o co chodzi, on teraz jest taki, jestem taki malutki i wiecie, on ich pomaga. No i Omi prosi o zrobienie kolejnego więzienia dla Wuji, no i po dość długiej walce, no robią jej więzienie i po osiągnięciu tego zdaje sobie sprawę, że no nie umiał wrócić, no bo <laughs> wehikuł czasu działa tylko w jedną stronę, jakby wysłali go portalem, co nie, ale wehikułu czasu nie działa, no wiecie o co chodzi. Dlatego postanawia poczekać, kurwa, Zamrożenie na te plus minus 1000 lat. No i nie wiem, jakie miał szczęście, bo jakiś k***a kamień przy odradzaniu się pałacu Wu rozmraża, co nie? No i oni tam robią to więzienie, tam nie wpadają w pułapkę Wu, ale k***a, magicznym spojem Raimund to się reflektuje, że on dołącza do sił za... Po chuj! Znaczy, dobra, po chuj! Miałeś k***a Game Passa, czarodziejkę, k***a, Witch, o Witch, kurwa, to też, kurwa, nienawidziłem znaczy Power Rangersów lubiłem, bo one po Witchy leciały, co nie, w takich tych pasmach bajkowych, ale wam powiem, że kurwa, no wkurwi mnie te, kurwa, 5 latających tych, no bo tam było tak, że była ta taka ta czerwonowłosa i ona miała jakby takich dwóch facetów, co nie, do wyboru i ona tak lawirowała pomiędzy nimi, co nie, i tam było Witch, to my, a w nas, po chuj! No i tam było tamten i że w ogóle tamten tego, no i w ogóle chuj. No i tam łapią tą łuję, co nie, no i tam zapieczętowali ją, no i zostaje znowu pokonana i wiecie, tam Raimundo dołącza do nich, no ale jest troszkę niższy tym levelem, co nie, a Jack Spicer, jak wiadomo, do główny zły musi wrócić na salony, mówi, że pierdoli was, co nie, znaczy nie mówi ten, ale nadal będą walczyć, co nie, ale on brakuje mu hajsu na roboty, dlatego postanawia sprzedać część Shen Gong Wu takiemu pandzie z Hongkongu, jego gangowi, a ten gang wykorzystuje te Shen Gong Wu do tego, żeby stać się jeszcze bogatszym, co nie, dlatego mnisi Shaolin próbują go powstrzymać, no i podczas tego próby Raimundo jakby awansuje na podobny level, co oni, no a pandzia zostaje złapany, no wiecie, o co chodzi. A i wymyśla też duplikat samego siebie przy okazji, no bo niby wiecie, we dwójkę, im nas więcej, tym weselej, trafiają na łuskę błyskawicy, która pozwala poruszać się z prędkością światła, kurwa. Nie wiem, jakim cudem go... No bo to jest tak, że jak podróżujesz z prędkością światła, co nie, to masa zaczyna się skracać, okej? Jeżeli tam podróżujesz z prędkościami ułamków jakiejś tam prędkości światła, to zaczynasz się skracać, twoja masa zaczyna się dochodzić, zwiększać praktycznie do nieskończoności w prędkości światła. Czas wokół ciebie zaczyna zwalniać. Dochodzimy później do paradoksu bliźniąt i w ogóle, no prędkość światła, ja wam mówiłem w odcinku o symulacji, to jest fajne jakby ograniczenie powodujące utrzymanie Simsów. Zostaje pokonany, co nie, z tym robotem. No i nasi bohaterowie spotykają nową postać, Chase'a Younga. Jak ja go zobaczyłem, miałem takiej, chcę być jak on, ja miałem 8 lat, co nie? O mój Boże, a on super wygląda, on ma taką zbroję i on ma w ogóle taki pasek z okiem takiego, wiecie, męża. I on nie chce żadnego Shen Gong Wu. On chce dojo, żeby zrobić sobie zupę smoka i żeby pozbyć się jakby swojej choroby, no bo tą choroba polega na tym, że on może się przemienić w jaszczurko podobnego stwora. No ale Omi w pojedynku mistrzów go pokonuje, co nie, odzyskują tego dojo, no bo on go tam jakby niby porwał i wtedy Chase mówi: Omi, ty jesteś, ty masz olbrzymi potencjał, ja chcę ciebie, żebyś ty mi pomógł zawładnąć światem. Nie wiem, co on widzi w tym, tej pchle, nie wiem. Próbuję uniknąć tego powiedzenia. No i jakby pojawiają się dwa Shen Gong Wu. Jojo Yin i Jojo Yang. Yin Jojo i Yang Jojo powodują to, że same otwierają portale do świata Yin Yang. Jak posiadasz tylko jedno z nich, to jak wychodzisz z tego świata, to zmieniasz się o 180 stopni. Czyli jak byłeś dobry, to stajesz się zły, co nie? A twoja jakby esencja dobra Zostaje w tym świecie yin, co nie? Jak masz yin-yang jojo, czyli obydwa joja i używasz ich w tym samym momencie, to tak nie masz, ok? No i jakby Chase Young wrzucił mistrza Fu do tego świata za pomocą yin jojo. No i jakby Omi podmienił, no i jakby mnisi chcieli go odzyskać, co nie? No i jakby oni myśleli, że mają yin yang jojo i Omi poszedł do tego świata, co nie? Ale okazuje się, że był to podrzędny plan Chase'a Younga, ok? Gdzie podmienił on bodajże Yang Jojo na jakieś plastikowe z Meksyku i przez co, kiedy Omi wleciał do tego świata Yin Yang, tylko z jojem Yin, no to stał się zły, automatycznie uwalniając mistrza Funga, a mistrz Fung nie stał się zły, bo on jakby się zapieczętował w formie medytacyjnej, ok? No i ten Omi stał się zły i on razem z tym Chase'em Yangiem, zawładniemy światem, ale jednak nie zawładniemy światem, wiecie, o co chodzi? No ale jakby nasi dzielni wojownicy chcą pomóc temu Omiemu, żeby on znowu stał się dobry, co nie? No i znajdują Yin Yang Jojo, przechodzą do tego świata Yin Yang, jakby znajdują jego buteleczkę, tam przy okazji jakaś niezła imba się dzieje, no ale ostatecznie znajdują tą fiolkę i lecą walczyć z Omim, jakby mu wbijają tą fiolkę do łba i on się znowu staje dobry, jakby wiecie, wszystko, juhu, wszystko jest super. No i cała ekipa dostaje awans na smoków, nie wiem dlaczego, Omi przecież stał się zły, ale to nie z jego winy. Znaczy, wprowadza się też nowa postać, generał Roy Fasolka. Jest on o tyle ważny dla fabuły, że generał Roy Fasolka spowodował to, że Chase Young stał się zły, ponieważ on wraz z trójką, mistrzem tym Dashi i takim jeszcze innym mistrzem, który mają taki harpun, co nie? Oni byli trzema smokami, pierwszymi smokami Xiaolin, co nie? No i ten Chase Young stał się zły po wypiciu tej zupki tego generała Roy Fasolki. No i okazuje się, że ten Chase był na poziomie tego pierwszego mistrza, co nie? No i jakby staje się ostatnia misja. Ostatnia misja, którą mają sobie mnisi wymyślić sami i sami rozwiązać tą misję. Jakby ta misja wyłoni lidera. Ale nie sama misja pod tym względem, że wymyśl misję i zostaniesz liderem, tylko podczas tej misji wykażesz się zdolnościami liderskimi, co nie? Liderstwa, przywództwa. No i Omi poszedł bardzo ambitnie. Jego misją miało być uczynienie Chase'a dobrym, albo inaczej, żeby nie stał się złym. I teraz jest bardzo ważna imba, o której wam nie mówiłem we wcześniejszym odcinku. Było Shen Gong Wu, które nazywa się Piaski Czasu. Za pomocą piasków czasu można się przesuwać w przeszłość i w przyszłość. I teraz tak, Chase... Okazuje się, że to Shen Gong Wu jest bardzo potężne, co nie? I mnisi szukali go po całym świecie, Jack Spicer też go szukał po całym świecie, ale okazuje się, że to Shen Gong Wu było jakby w ich świątyni i z zrządzeniem losu Jack znajduje je pierwszy, co nie? No i tam niby dzieje się taka imba, że on tam wyciąga z przyszłości swoją starszą wersję, co nie? Omi później wyciąga tę swoją starszą wersję, jakby walczą dwóch na dwóch w pojedynku mistrzów, gdzie ostatecznie ten Omi wygrywa, no i ten stary Omi zabiera te piaski czasu do swoich czasów i właśnie tutaj teraz te piaski czasu są o tyle ważne, no bo ponieważ on się musi cofnąć w przeszłość, co nie? A wehikuł czasu Jacka Spicera średnio działa. Dlatego postanowił, że zdobędzie te piaski czasu od swojej przyszłej wersji. No ale jak to ma zrobić, no?
Zamraża się na 50 lat, okej, jakby nie ogarniając to, że jeżeli on się zamrozi na 50 lat, to jakby stary Omi nie istnieje, bo rozgałęzia się inna linia czasu, inne multiversum. No ale zamraża się na te 50 lat i ogarnia, że Jack Spicer zawładnął całym światem i generalnie Omiego starego nie ma, okej? No ale ten z jakimś magicznym zrządzeniem losu on i stara ekipa wojowników Xiaolin, gdzie tam bodajże Clay został mianowany dowódcą tej pozostałej trójki, znajdują te piaski czasu i Omi cofa się do przeszłości. Tam powoduje to, że Chase Young nie pije tej zupki, jednakże nic nie ma, próżnia lubi się zapełnić czymś, dlatego inny mnich z tych trzech, ten z włócznią, postanawia wypić tą magiczną zupkę smoka i cóż, w teraźniejszości, która teraz stała się innym odmętem multiversum, jest jeszcze gorzej niż wtedy, kiedy Chase Young był zły. Dlatego postanawiając to wszystko naprawić, Chase, który w tym momencie jest dobry, i wojownicy Xiaolin, którymi steruje Kimiko, postanawiają, że Chase wypije tą zupkę i staje się ostateczny pojedynek mistrzów tej pierwszej edycji, ok, gdzie wszyscy źli, prawdopodobnie wszyscy źli, walczą z tymi naszymi mnichami Xiaolin. Podczas tego wszystkiego okazuje się, że Raimundo jest bardzo poturbowany, ale wykazuje się bardzo olbrzymimi cechami liderów, że wiecie, poświęca siebie po to, żeby jakby cały ogół mógł wygrać, więc takie, wiecie, zdolności liderskie. No i cóż, wszystko jakby się naprawia, co nie? No a magicznym sposobem mistrz Fung wie, że to była misja i jakby największa z tych wszystkich misji. No i jakby wychodzą w czwórkę, żeby ustalić, kto będzie liderem, to znaczy ustalić, no magiczne światło ma ustalić, kto będzie liderem i okazuje się, że tym magicznym trafem Raimundo, mimo że misja była wymyślona przez Omiego, no to on się wykazał jakby największymi zdolnościami liderowania i on zostaje przywódcą tych wszystkich mnichów Xiaolin, przez co Omi smutnieje i dostaje zawału, a co najlepsze, Kimiko rzuca mu się od razu w ramiona, więc jakby <laughs> do tego, że zostajesz... To bardzo próżne show się okazuje, co nie? Bo pokazuje, że jeżeli zostaniesz liderem, to magicznie baba rzuca ci się... Z dwojga złego chyba no nie wiem, czy mam powiedzieć, że z dwojga złego lepiej w tej stronie. Nie wiem, kurwa, fajnie, fajnie, no jeżeli... Może on się jej podobał cały czas, a teraz on ma zasoby w końcu teraz, co nie? No ale w gruncie rzeczy, co nie? Wychodzą oni walczyć z tymi teraz siłami zła, oni tam mistrzu, wiadomo, załamał się, a chuj, dobrze, kurwa, happy end. Jak to oglądałem, ja takie brawo, kurwa, ośmioletni człowiek, brawo, brawo, tak, tak, a teraz pora na Bakugany. No i oni tam się bili, co nie, i skończyło, a później ja już myślałem, kiedy zobaczyłem, że kontynuacja będzie tego, ja już myślałem, ba, Zajebiste show to było, będzie dobre, teraz będzie dobra kontynuacja. Ja, znaczy tam jakiś kuzyn Omiego wleciał. Nie gadajmy o tym. Tamto kontynuacja to było największy shit, jaki kiedykolwiek można było zrobić. Można było pociągnąć wątek tego Chase'a Younga, bo widać było, że w ostatecznej bitwie pojedynku mistrzów, co nie, jak on się stał zły, co nie, to jak mnisi tam świętowali to wszystko, to on jakby się ucieszył, więc jakby pokazuje, że część jego dobra była tam nadal, co nie, i zamiast pociągnąć ten temat, to nie kurwa, jak polską reprezentację kurwa, zaorać kurwa, i od nowa lecimy. Tak, to ja z orędziem do narodu wyleciałem. Tak samo oni postanowili co, bo to nie jest tak, kochani, że ten Xiaolin, co nie, ten drugi sezon oglądają jacyś zupełnie nowi ziomeczkowie, jak młodzi tytani. Młodych tytanów też zrobimy. Ja też myślałem, że ci młodzi, w sumie no, ci młodzi tytani nie są tacy źli, ale jeżeli patrzysz sobie na tych starych młodych tytanów, to masz taką nutkę nostalgii, co nie, tam była ta Terra, co nie, tam te związki. Rozgadałem się. Chuj, będziecie to oglądać. No i zamiast, no młodzi tytani, akcja to spoko, ale ten Xiaolin trzeba było lecieć za ciosem. To nie jest tak, że ten drugi sezon to jakieś nowe kidosy to zobaczą, co nie? To wszyscy lecieliśmy na nutce nostalgii, a oni to zjebali, k***a. Ale się rozgadałem. Myślałem w ogóle o tym, żeby zrobić w październiku jakiś taki maraton, nie wiem, na przykład takich horrorowych serii, gęsiej skórek czy coś takiego. Dajcie znać, czy byście takie coś chcieli. Ja w ogóle myślałem, co nie? Dyniową kawkę bym sobie wypił. Tak. To jest do innego tego, do rozważenia. Pijecie w ogóle kawę teraz? W sensie ja jestem jesieniarą, co nie? Bardzo dużo. To ja lubię kawkę wypić. Ja nie wiem, czy wy. Dajcie znać, czy byście chcieli. No to też bym tak, o, no. I pozdrawiam premierę. Nie wiem, co mam powiedzieć. No, na razie. Elo.